Wiecie co? Chyba zmienię nazwę. Nie będą Marcinowe recenzje, tylko Batmanowe recenzje, bo w ciągu ostatniego roku, dwóch lat tyle powiedziałem o Batmanie, o filmach, animacjach. A to cóż, kolejna animacja z cyklu Batman Unlimited. Batman Unlimited Mechs versus Mutants, czyli mutanty kontra roboty, mechaniki, wiadomo o co chodzi. Premiera trzydziestego sierpnia, więc jak najbardziej świeżynka. Tak, to nie jest z tego głównego nurtu, nie jest to Batman bardzo poważny, nie jest to Batman bardzo twardy, ale jeżeli pamiętać na przykład Monster Mayhem czy Animal Instinct, to jest właśnie z tego, z tego typu filmów. Hmm. Rewelacji nie ma, naprawdę nie ma, ale jest na pewno dużo lepszy niż właśnie filmy, o których powiedziałem. Fabuła jest w porządku jak najbardziej. Mamy, dużo jest, dużo się dzieje, bo mamy mnóstwo superbohaterów, naprawdę, bo i pojawia się y, Zielona Strzała elegancko i kilku jeszcze innych, y, których oczywiście znamy z, z D C U. Okej, niby w porządku, bo pojawia się też mnóstwo z, z, złych, złych bandziorów. Mnóstwo bandziorów, bo jest mister Freeze, jest Killer Croc, kto tam jeszcze się pojawia, jest, jest Bane, Clayface i okej, w porządku, oglądamy elegancko, ale bardziej, coraz bardziej mam wrażenie i chyba sobie już odpuszczę recenzję właśnie Batmanów z cyklu Unlimited, że to jest stricte tylko i wyłącznie dla dzieci, a głównie dla tych, którzy będą, może też dla dorosłych, którzy będą kupowali zabawki, bo gadżetów pojawia się od groma, naprawdę mnóstwo, nowe jakieś to, jakiś e, samochód, Batmobil, który potem jest e, samolotem, jakiś w ogóle wielki robot, e, w którego wchodzi Batman, w którym, mnóstwo, naprawdę. Okej, w porządku, ogląda się fajnie, nie, nie najgorzej. Fabuła jest e, taka, do której Batmany z, tego, z tej serii zdążyły nas przyzwyczaić. mister Freeze to jest główny jakby czarny charakter, no w sumie na spółkę z, z Pingwinem. Jest w porządku. Tutaj oczywiście Robin już jest starszy, już to nie jest cały czas ten sam Damian malutki, którego pamiętamy między innymi z Justice League versus Teen Titans. Dorósł, już w tym momencie jest, jest Robinem, pojawia się oczywiście tam jeszcze Nightwing i kilku innych bohaterów. Jeżeli lubicie Batmana, możecie sobie obejrzeć. Aczkolwiek jeżeli znacie Batmana tylko i wyłącznie z filmów fabularnych, z kina Christian Bale, Nolan, tudzież powiedzmy Tim Burton, to sobie odpuśćcie. Naprawdę, bo się zawiedziecie, bo to nie jest to, co tygryski lubią najbardziej. Kreska jest fajna, w porządku, ale nie. Niedawno była mowa o Killing Joke. Killing Joke jest dużo, dużo lepszy. Tutaj może być sześć na dziesięć i film nie powala w tym względzie. Lepszy niż Animal Instinct, lepszy od Monster Mayhem, ale do, powiedzmy do Killing Joke brakuje, troszeczkę brakuje. Dziękuję bardzo. Cztery pozostałe recenzje zaraz będą, obejrzycie, a my widzimy się niedługo. Cześć!